Każdy z nas marzył kiedyś o tym, by wygrać na loterii. Wyobrażacie sobie ten moment? Sprawdzasz kupon, a tam wszystkie liczby się zgadzają. Ogarnia cię euforia, myślisz o willi z basenem, egzotycznych wakacjach i życiu bez zmartwień. Ale czy wygrana na loterii to naprawdę klucz do szczęścia, czy może jednak skomplikować życie? Przyjrzyjmy się, co faktycznie może się wydarzyć, gdy los uśmiechnie się właśnie do ciebie. Część pierwsza. Eksplozja euforii. Wygrana na loterii to potężny zastrzyk adrenaliny. Badania pokazują, że nagły przypływ tak dużej sumy pieniędzy może wywołać euforię porównywalną z największymi życiowymi sukcesami. Twój mózg produkuje ogromne ilości dopaminy, hormonu szczęścia. Jednak ta radość często mija szybciej niż się spodziewasz. Dlaczego? Bo, jak mówią psycholodzy, szczęście wynikające z nagłego bogactwa jest tymczasowe. Nasz mózg przyzwyczaja się do nowej sytuacji i po jakimś czasie wracamy do tak zwanej linii bazowej szczęścia. Część druga. Pierwsze kroki po wygranej. Pierwsze, co robisz po wygranej? To zależy. Niektórzy od razu rzucają pracę, inni natychmiast wyruszają na zakupy marzeń. Eksperci finansowi radzą jednak, by wziąć głęboki oddech i niczego nie zmieniać. Często mówi się, że najlepszym krokiem po wygranej jest wynajęcie doradcy finansowego i prawnika. Dlaczego? Aby uniknąć typowych pułapek, nierozsądnych inwestycji, nieprzemyślanych zakupów czy problemów podatkowych. W niektórych krajach musisz zapłacić nawet 40% podatku od wygranej. Część trzecia. Nowi przyjaciele. Gdy wiadomość o twojej wygranej się rozniesie, przygotuj się na falę nowych przyjaciół. Nagle odezwą się dawno niewidziani znajomi, dalecy krewni, a czasem nawet kompletnie obcy ludzie, którzy nagle potrzebują twojej pomocy finansowej. To ogromne wyzwanie emocjonalne. Jak pomóc bliskim, nie tracąc jednocześnie wszystkiego. Warto też pamiętać, że w wielu przypadkach anonimowość po wygranej nie jest możliwa. W niektórych krajach zwycięzcy muszą ujawnić swoją tożsamość, co dodatkowo przyciąga uwagę mediów i ciekawskich. Część czwarta. Syndrom loteryjnego bankruta. Niestety statystyki są brutalne. Według badań nawet 70% zwycięzców loterii traci całą swoją fortunę w ciągu kilku lat. Dlaczego? Winne są przede wszystkim złe decyzje finansowe. Od inwestycji w ryzykowne przedsięwzięcia po życie ponad stan. To, co na początku wydaje się nieograniczonym bogactwem, szybko się kurczy, jeśli nie masz planu. Co więcej, wiele osób po wygranej zmaga się z tak zwanym syndromem loteryjnego bankruta, czyli poczuciem, że pieniądze zrujnowały ich życie. Część piąta. Czy pieniądze dają szczęście?
Tu dochodzimy do najważniejszego pytania. Czy pieniądze rzeczywiście dają szczęście? Badania pokazują, że do pewnego poziomu dochód może poprawić jakość życia, zapewnić stabilność, bezpieczeństwo czy lepszą opiekę zdrowotną. Jednak powyżej pewnej kwoty wzrost majątku nie przekłada się już na większe szczęście. To, co naprawdę się liczy, to relacje z ludźmi, poczucie celu i zdrowie. Pieniądze mogą te rzeczy ułatwić, ale same w sobie nie są gwarancją szczęścia. Wygrana na loterii to niewątpliwie marzenie wielu, ale warto pamiętać, że niesie ze sobą nie tylko blaski, ale też cienie. Czy pieniądze mogą zmienić życie na lepsze? Tak, ale tylko wtedy, gdy potrafimy nimi mądrze zarządzać. A wy, co byście zrobili z taką wygraną? Podzielcie się swoimi pomysłami w komentarzach. I pamiętajcie, szczęście nie zawsze leży w liczbach, ale w tym, jak je wykorzystamy. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.